Rozmowa Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
Witam, dzień dobry, a moim gościem jest Paweł Jabłoński, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę azylową. To dobry ruch ze strony głowy państwa?
Dobry, choć niestety ta ustawa nie rozwiązuje zasadniczego problemu, jak dzisiaj mamy z migrantami, bo migranci dzisiaj przede wszystkim pojawiają się na granicy zachodniej.
Jakiego?
Dzisiaj tak naprawdę potrzebna jest tarcza Zachód przed migrantami, których nam Niemcy przerzucają, a Polska, w odróżnieniu od wielu innych sąsiadów Niemiec, przyjmuje praktycznie wszystkich. Niemiecka prasa chwali Donalda Tuska, mówi bardzo dobrze, realizuje to, co Scholz przez telefon z nim kiedyś tam ustalił, jest realizowane. Tymczasem tak być absolutnie nie może, także dlatego, że nie wiadomo do końca, skąd ci ludzie się biorą. Niemcy twierdzą, że przyszli z Polski, są co najmniej w dużej części przypadków bardzo duże wątpliwości, a niestety wygląda na to, że Polska Straż Graniczna dostała jakieś instrukcje, żeby przyjmować wszystkich. Z tego, co słyszę od strażników granicznych.
Wygląda na to, czy tak jest?
Sprawdzamy to, dlatego że Ministerstwo Spraw Wewnętrznych polskie podaje bardzo niskie liczby, różniące się od tych, które, którymi posługują się Niemcy. Niemcy mówią o dziewięciu tysiącach migrantów wydalonych do Polski albo zawróconych bezpośrednio przy granicy, albo tych wydalonych już z głębi Niemiec na przestrzeni całego ubiegłego roku. Nasze ministerstwo mówi o czterystu kilku przypadkach.
Formalnie jak to rozwiązać?
No różnica jest gołym okiem widoczna. Robimy kontrolę. Strażnicy graniczni, mam wrażenie, że są, że się boją trochę, no może dostali jakiś zakaz. Też jesteśmy tam przy granicach, staramy się rozmawiać, żeby ustalić, jakie są fakty. Były przypadki ujawniane przez media, że były po prostu transporty z Niemiec do Polski, wysadzali.
To kiedy te fakty da się ustalić, panie pośle?
No, cały czas to robimy. Niestety rząd Donalda Tuska stara się te fakty przed opinią publiczną ukrywać. No, najprawdopodobniej dlatego, że to jest dla nich bardzo niekorzystne. Proszę zwrócić uwagę.
A to może jakaś kontrola poselska?
Cały czas są przeprowadzane. Cały czas są przeprowadzane i będziemy ujawniali to w momencie, kiedy będziemy mieć też już twarde dowody. Już teraz jest bardzo dużo poszlak, że Polska prowadzi taką politykę, że cokolwiek przyjdzie z Niemiec, to my przyjmujemy. Dlaczego Niemcy zbudowali centrum przerzutowe, to centrum dublińskie, tuż przy granicy z Polską?
Ale to pan spodziewa się,
Żeby było szybciej i łatwiej przerzucać, powiedziała to sama minister spraw wewnętrznych, pani Nancy Faeser. Odchodzący dzisiaj nowy Bundestag, już nowy rząd będzie powołany. Natomiast no niestety taka jest sytuacja.
wyniki kontroli opozycyjnej będą, jeśli takie kontrole przeprowadzacie, będą bardziej w kwestii tygodni, miesięcy, dni może.
To zależy od tego, kiedy dostaniemy odpowiedzi, bo to najczęściej wygląda niestety tak z tym rządem, że my wchodzimy, pytamy o dokumenty, oni mówią, przygotujemy czternaście dni, dwadzieścia jeden dni, potem prolongata. No niestety tak jest dzisiaj traktowane prawo do informacji publicznej, w tym także poselskiej.
O, to tak jak byli traktowani dziennikarze za czasów Prawa i Sprawiedliwości.
Ja, panie redaktorze, ja mogę odpowiadać za Ministerstwo Spraw Zagranicznych, do którego przychodzili regularnie posłowie opozycyjni z pytaniami o różnego rodzaju działania M S Z-u. My najczęściej podchodziliśmy do tego tak, że jak ktoś przychodzi z pytaniami, dostaje te informacje. Czasami mówili, że aż za dużo dostają. Dostawali segregatory dokumentów i mówili, że to jest zasypywanie ich informacjami. Trzeba informacje przekazywać, bo tak nakazuje ustawa. Drugi przykład, Tarcza Wschód. Ja złożyłem prawie trzy tygodnie temu interpelację, co konkretnie powstało w ramach Tarczy Wschód. Przez te już prawie jedenasty miesiąc leci. Co się wydarzyło?
Nic się nie dzieje, cisza, zero odpowiedzi. Postawili te betonowe pachołki i teraz mówią, że jakaś uchwała, jakaś rezolucja. Niech sobie piszą te akty prawne, tylko z uchwał, z rezolucji nic nie wynika. Tam trzeba budować te zabezpieczenia. A pan Tomczyk mówi, będziemy budowali, chcemy zbudować. Rok prawie minie za chwilę, nic się nie dzieje. A to akurat jest coś, za czym my bardzo jesteśmy. Rząd powinien przyspieszyć tę pracę.
O tych tematach obronnościowych też, też jeszcze porozmawiamy, natomiast trwa kampania prezydencka i ja zastanawiam się, jak pan myśli, kogo w wyborach prezydenckich popiera głowa państwa Andrzej Duda? Kogo wspiera?
Myślę, że Karola Nawrockiego, sam to powiedział. Był pytany o to, to było już kilka tygodni temu i sądzę...
A te spotkania ze Sławomirem Mentzenem?
Spotkania, wczoraj było spotkanie z Karolem Nawrockim. No, cały czas mamy spotkania. Ja jeszcze mówiąc,
No właśnie, ja nie wiem, jak to rozumieć. Tutaj Karol Nawrocki, tu Sławomir Mentzen.
panie redaktorze, pan prezydent powiedział bardzo jasno w Sejmie, w obecności wszystkich posłów, że on czeka na spotkanie z przedstawicielami wszystkich polskich sił politycznych. Z Kosiniakiem Kamyszem, ministrem obrony, też się spotykał. Liczy, myślę, także na to, że premier Tusk się z nim spotka, że w końcu zaprzestanie na przykład rząd Tuska tej absurdalnej, samobójczej polityki po prostu osłabiania polskiej dyplomacji. Nie ma wysyłanych ambasadorów, bo oni próbują narzucić wbrew konstytucji prezydentowi, kogo prezydent ma wysłać. To jest kompletne odejście od tego zwyczaju, który obowiązywał przez trzydzieści lat, nawet jak byli prezydenci, premierzy z różnych opcji politycznych. Nikt nigdy prezydentom nie narzucał ambasadorów. Oni to próbowali zrobić i jaki jest tego skutek? Polska dzisiaj nie ma ambasadorów w kilkudziesięciu krajach na świecie, w tym w Waszyngtonie, w tym w Berlinie. No na litość boską. Mamy kluczowy czas, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. W Waszyngtonie nie mamy ambasadora.
Panie pośle, myślę, że tutaj chciałbym wrócić jednak do kwestii kampanii prezydenckiej, bo to jest dość istotna sprawa. Czy nie obawia pan się?
Bardzo istotna sprawa, to są bardzo istotne wybory.
Tak, tak, tylko zastanawiam się jeszcze, czy nie obawia się pan, za to pytanie obraził się ostatnio Karol Nawrocki, czy nie, nie obawia się pan tej mijanki w wynikach sondażowych?
Karol Nawrocki się obraził za pytanie?
Tak, a pamięta pan sytuację, kiedy dziennikarka pytała go w trakcie, no, kiedy już siedział w samochodzie, zasugerował, żeby zmieniła pytanie.
W jaki sposób się obraził? No nie, no, panie redaktorze, ja widziałem całą tą sytuację.
Mam nadzieję, że pan od pytania nie ucieknie i pan, czy się pan obawia mijanki?
Dziennikarka rzeczywiście strasznie tam długo go <laughs> dopytywała, potem czy ma pasy zapięte.
O, taka jest jej rola.
No tak, skupiamy się na sprawach poważnych.
Dlatego ja pana zapytam, czy pan się obawia takiej mijanki?
Wie pan, spojrzałem dzisiaj, lubię sobie sprawdzać, jak to wyglądało w przeszłości.
Mhm.
Rok dwa tysiące piętnasty. Sondaż nawet już bliżej było wyborów, bo to był początek kwietnia, siódmy, ósmy kwietnia. Wie pan, jakie były wtedy wyniki? Bronisław Komorowski czterdzieści sześć procent. Andrzej Duda, Andrzej Duda dwadzieścia cztery procent.
No, tam padały słynne słowa o tej zakonnicy na pasach, tak.
Ani jeden sondaż przed pierwszą turą w dwa tysiące piętnastym roku, ani jeden sondaż nie dawał zwycięstwa Andrzejowi Dudzie. Andrzej Duda wygrał i pierwszą turę, i drugą turę. Te sondaże, one są, wie pan, ale bardzo dużo sondaży pokazuje, bardzo dużo sondaży pokazuje, że Rafał Trzaskowski ma poparcie wyższe od Platformy Obywatelskiej.
O, teraz większość sondaży jednak pokazuje, że Karol Nawrocki wejdzie do drugiej tury, więc też się mogą mylić.
To już mi się wydaje, choć jestem w stanie w to uwierzyć, bo widzę, że on zjada część tego elektoratu Lewicy, część elektoratu Szymona Hołowni. To też jest takie pożeranie przystawek. Zresztą widzimy, że kolejni wiceministrowie są odwoływani, ale jakoś nigdy z Platformy, zawsze z tych innych partii.
Mamy taki proces, ale jednocześnie spokojnie pracuję. Ja to widzę też w terenie. No to jest dla mnie ten najlepszy miernik. Jak widzę, jak liczne są spotkania Karola Nawrockiego. Ludzie, którzy naprawdę nawet w czasie, kiedy my rządziliśmy, te spotkania nie były aż tak liczne.
Karol Nawrocki, pewniak do wejścia do drugiej tury.
Jesteśmy spokojni o to, że idziemy po zwycięstwo, choć z pewnością walka będzie bardzo zażarta, bardzo brutalna, ale naprawdę ta praca, którą wykonujemy, którą wykonuje sam Karol Nawrocki, jego sztab, bardzo ciężko pracuje sztab i ten od tematów internetowych.
A potem...
Tu wielkie gratulacje dla, dla Pawła Szefernakera, dla Adama Andruszkiewicza, dla wszystkich ludzi, którzy są w to zaangażowani.
A jakieś wady tej kampanii pan widzi, czy żadnych?
Naprawdę, wie pan, ja widzę taką wadę, że spora część komentatorów skupia się na sprawach nieistotnych. No, na przykład na tym, czy właśnie kandydat opublikował jakąś książkę pod pseudonimem, czy nie. No, to są takie michałki trochę, no umówmy się, jak rozmawiamy o wizji Polski, jak rozmawiamy na przykład o tym, czy Polska ma decydować o swojej obronności, czy mają oddawać do Brukseli.
To chcielibyśmy mieć prezydenta, który wie, jaką ma tożsamość i wie, kim jest.
To powinno być decyzją. Prezydent doskonale wie, jaką ma tożsamość. No to nie jest nic nadzwyczajnego, że ludzie piszą książki pod pseudonimami. A proszę spojrzeć, że teraz Rafał Trzaskowski właśnie publikuje książkę pod swoim nazwiskiem i będzie tę książkę, jak słyszymy, promował na billboardach w całej Polsce.
Ale że chwalą siebie samych.
Gigantyczna kampania reklamowa, równolegle z kampanią wyborczą. Tutaj jest ciekawa sytuacja, że to czasem nie jest jakieś obejście przepisów o finansowaniu kampanii. Ja bym się na tym skupił, bo oni nam zarzucali wszystko, co się dało w zasadzie. Sami robią dokładnie to, co w tych fałszywych zarzutach wobec nas było i tutaj jakoś nie widzę reakcji ani P K W, ani prokuratury. Też ciekawe, dlaczego tak się dzieje. Może dlatego, że tam siedzą tacy upolitycznieni funkcjonariusze, jak pani Wrzosek, która wcześniej ujawniała informacje ze śledztwa, przekazywała je człowiekowi Rafała Trzaskowskiego, co zresztą Sąd Najwyższy stwierdził. Jest to, to nie są moje słowa, tylko to jest uzasadnienie Sądu Najwyższego.
Obiecałem tematy obronnościowe, obiecałem tematy dotyczące zagranicy, wszak jest pan członkiem Komisji do Spraw Zagranicznych. Pana martwi czy bardziej cieszy to porozumienie dotyczące Morza Czarnego pomiędzy Ukrainą, Rosją i Stanami Zjednoczonymi?
Nie powiedziałbym, że mnie jakoś szczególnie cieszy, ale też to, to nie jest powód do zmartwienia. Raczej trzeba to bardzo uważnie obserwować, co się będzie działo dalej, czy ono będzie przestrzegane, przede wszystkim, czy pójdą za tym dalsze elementy w postaci w ogóle zakończenia działań wojennych, czy Rosja zostanie zmuszona.
Bo jeden element i mnie tutaj przynajmniej martwi, zastanawiam się, jakie jest pana zdanie na ten temat, bo elementem tego porozumienia jest przecież amerykańska pomoc w wychodzeniu Rosji z izolacji. Ja mam na myśli tę pomoc w dostępie do światowego rynku eksportu produktów rolnych i nawozu. Czy to nie jest niepokojące?
No więc, no więc każdy scenariusz, w którym Rosja by tę wojnę wygrała, jest scenariuszem niepokojącym. Dlatego, że jeżeli Rosja wyjdzie z tej wojny w taki sposób, że będzie mogła przedstawić ją choćby swojemu narodowi, Putin będzie mógł przedstawić jego zwycięstwo, no to jedynym logicznym wnioskiem będzie dla niego to, że to się po prostu opłacało. A skoro się opłacało, to co trzeba zrobić? To trzeba to powtórzyć, zaatakować ponownie albo Ukrainę, albo Mołdawię, albo państwa bałtyckie, albo Polskę.
Więc musimy temu zapobiegać. I to jest wielkie zadanie dzisiaj polskiej dyplomacji, żeby temu przeciwdziałać. Ja jestem, szczerze mówiąc, autentycznie w szoku, jak słabo ten rząd działa w polityce zagranicznej, bo przy wszystkich zarzutach oni się jedną rzeczą uwielbiali chwalić. Na pewno pan pamięta polską prezydencję w dwa tysiące jedenastym roku. Przecież to było największe święto narodowe osiągnięcie od czasów Bolesława Chrobrego. Swoją drogą nie, nie, nie ma specjalnie nawet przygotowanych obchodów tysiąclecia koronacji, to, to inna rzecz. No ale wtedy oni z tego robili wielką szopkę propagandową. A dzisiaj nie dzieje się absolutnie nic. Kolejny szczyt w Paryżu. Wcześniej w Paryżu, w Londynie, w Brukseli. Premier Włoch przejmuje inicjatywę, będzie budowała pomost między Unią a Stanami Zjednoczonymi. A gdzie jest Polska? No, niech pan sobie przypomni, grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mateusz Morawiecki, premier rządu, prezydent Andrzej Duda. Polska nie miała żadnej prezydencji, a wtedy właśnie to nasi przywódcy jeździli, budowali tę koalicję, która pozwoliła zatrzymać rosyjską agresję. Jakby wtedy był taki premier jak Tusk, który siedzi i czeka, co tam ustali Macron z Scholzem, czy z Merzem, czy z kimkolwiek innym, to Ukraina by została błyskawicznie przez Rosję podbita, byśmy mieli ruskie wojsko na wschodniej granicy.
A z kim taką koalicję chciałby budować na przykład Karol Nawrocki, który na razie spotykał się z Giorgią Meloni, jeśli mnie pamięć nie myli?
No choćby z Włochami. Na przykład Włochy to są, to jest państwo, które myśli bardzo podobnie o wielu sprawach i w, w, w ramach Unii Europejskiej, i w ramach NATO. Guido Crosetto, minister obrony Włoch, bardzo mocne oświadczenie w kontekście tych planów tworzenia jakiegoś NATO bis. Crosetto powiedział bardzo jednoznacznie, tak, Europa powinna się zbroić, powinna budować własne zdolności, ale nie jako anty-NATO, nie w opozycji do tego, co jest, bo NATO to jest gwarant bezpieczeństwa. Tutaj Włosi podchodzą do tego bardzo rozsądnie. Wielka Brytania, państwa bałtyckie, państwa Europy Środkowej, Bukaresztańska Dziewiątka. To jest projekt Andrzeja Dudy, prezydenta Andrzeja Dudy i prezydenta Rumunii Klausa Iohannisa. To Polska i Rumunia zapoczątkowały ten projekt wzmocnienia wschodniej flanki NATO. Trójmorze. Musimy też mocno inwestować właśnie w te relacje w regionie. Z tego Platforma abdykowała. Nic się nie dzieje przez ponad rok. Nic Platforma nie robiła w ramach Bukaresztańskiej Dziewiątki i Trójmorza.
A dlaczego Karol Nawrocki nie chce jasno określić tego, czy w razie gdyby Rosja zaatakowała państwa bałtyckie, to czy wysłałby tam polskich żołnierzy?
Moim zdaniem bardzo jednoznacznie odpowiedział, bo ja pamiętam tą jego, to było zdaje się w R M F C była ta dyskusja i on powiedział tak, że przede wszystkim każdy musi potrafić obronić się sam. I państwa bałtyckie to jest właśnie taki przykład. Państwa bałtyckie to, to są te kraje w ramach NATO, które doskonale rozumieją potrzeby bezpieczeństwa, wzmacniają własne siły obronne. Tam są zresztą żołnierze sojuszniczy.
Czyli miałoby się same obronić, bez pomocy, na przykład polskiej.
Nie, nie, no właśnie nie bez pomocy, właśnie nie bez pomocy.
No właśnie nie wiem, jak to interpretować.
Bezpieczeństwo się opiera na dwóch filarach, na własnych zdolnościach obronnych i na silnych sojuszach. Gdyby Ukraina się nie potrafiła sama obronić, przynajmniej przez tą krótką chwilę, te kilka pierwszych tygodni, to żadna pomoc międzynarodowa nic by tu nie dała. Tak jak było w dwa tysiące czternastym trochę. Oni ten Krym wtedy oddali w zasadzie bez walki, nie potrafili się obronić, nikt im wtedy na pomoc nie przyszedł. Trzeba budować własne zdolności obronne i państwa bałtyckie to świetnie rozumieją, państwa skandynawskie to świetnie rozumieją, Finlandia, Szwecja, państwa Europy Środkowej, Polska, Rumunia. My doskonale wiemy, jakie jest to rosyjskie niebezpieczeństwo i my się akurat zbroimy. Co robią inni? No to jest kolejne pytanie. Jak NATO będzie funkcjonowało, jeśli Inni nie będą go chcieli wzmacniać, tylko tworzyć jakieś NATO bis w ramach Unii Europejskiej.
Sekretarz generalny NATO Mark Rutte odwiedza dzisiaj Polskę. Mówił o pełnych gwarancjach bezpieczeństwa dla naszego kraju. Pan jest bardziej spokojny po tej wizycie? Pan zawsze był spokojny. Pan jest pewny gwarancji natowskich?
Ja nie jestem bardziej ani mniej spokojny po tej wizycie, bo ja wiem, jakie są gwarancje natowskie i wiem też, jakie są decyzje konkretne w momencie, kiedy przychodzi do użycia na przykład artykułu piątego czy artykułu czwartego, który niejako to poprzedza. Czasami też jest na artykuł czwarty roz-, uruchamiany.
Tak, bo konsultacje, tak, poprzedzenie. Mhm.
Mark Rutte jest człowiekiem, który niestety też ma za sobą różne, e, powiedziałbym, karty, także jeśli chodzi o działanie w, w ramach budowy Nord Streamu z Rosją. No też ostatnio nawet mówił, że trzeba jakieś tutaj porozumienia z Rosją zawierać. To jest, jest tutaj pewnego rodzaju wątpliwość, na ile on będzie w tym stabilny. Natomiast ja jestem dzisiaj spokojny o tyle, że Polska ma bardzo silną armię, bo zaczęliśmy ją odbudowywać od roku dwa tysiące piętnastego, kiedy było dziewięćdziesiąt tysięcy żołnierzy, jak Platforma zmniejszała. Dzisiaj jest ponad dwieście tysięcy. Zaczyna ten proces niestety trochę spowalniać, ale mamy tą armię silniejszą, mamy ją bardziej zmodernizowaną, no i mamy tu wojska amerykańskie. Dopóty, dopóki tutaj mamy sojusznicze, sojuszniczych żołnierzy, też gwarancje bezpieczeństwa są silniejsze i oby nie doszło do tego, że Amerykanie zostaną z Europy wypchnięci, że będą wypraszani. No, tego chcą otwarcie w zasadzie Niemcy i Francuzi i niestety...
Chyba że sami zdecydują o tym, że chcą wyjść z Europy.
No więc trzeba zrobić wszystko, żeby tak nie zdecydowali. Amerykanie na to patrzą jak na biznes i ja to trochę rozumiem, bo Trump mówi bardzo prosto. To nawet w tej aferze sygnalowej wyszło trochę, że oni mówią, Europa to jest taki trochę pasażer na gapę, nie umie się sama obronić i Ameryka ma tu niestety dużo racji w odniesieniu do kilku innych krajów europejskich. Za mało wydawali na zbrojenia bardzo długo. Powinni wydawać więcej. I polska dyplomacja powinna robić wszystko, żeby inni także wydawali więcej, bo wtedy Amerykanie tu zostaną. A jak będziemy głosować ręka w rękę z Niemcami, z Francuzami, to może Tusk i Sikorski doprowadzić do tego, że Amerykanie będą stąd wyproszeni. To jest duże niebezpieczeństwo.
Paweł Jabłoński, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję za to.
Dziękuję. Dobrego popołudnia.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.